Dawaj.
Kurwa, jak się zachowywałeś ty? A mówisz, że masz honor. Też zajebałeś z liścia twarz.
O, kurwa! Co tu się dzieje? Jo, jo, jo!
Poddymienie, poddymienie.
W końcu się coś dzieje, kurwa!
Ale ja uważam, że Adrian zrobił duży progres siłowy, bo go czterech nie może utrzymać, sam Nikola nie daje rady.
A ja uważam, Krystian,
Adrian,
15-latkowi
że
widać, że on tu siłka
zajebałeś twarz, tak?
twoja nowa ksywa to będzie Krysia.
wjechała.
O kurwa.
Ja uważam, Krystian, że twoja nowa ksywa to Krysia.
15-latkowi zajebałeś jakąś twarz. 15-latkowi zajebałeś twarz, kurwa, tak i nie miałeś z tym problemu.
Adi, chodź.
Pozerze.
Mordeczko, trzy wdechy, wydechy, spokojnie.
Rudy się odpalił.
<laughs> Chodź tu, Adi, usiądź. Nikola, puść go, on jest nieszkodliwy. Chodź, Adrian.
Bokser jak ogląda, jaki zaciekawiony. Dobrze,
Ej,
15-latkowi
co?
Krystian!
zajebałeś twarz, pozerze. Masz, kurwa. Pogadaj, tyle ci zostało.
O, można to wypikać? Bo to dzieci oglądają. O.
Dajcie mikrofon Adrianowi.
Ale to...
Dobrze, że ja...
Nikola, Nikola!
Dobrze, że zaraz farbowałem, bo też miałem rudy.
Spokojnie, zobaczymy się, kurwa. To jest odpowiedź za tego liścia na backstage'u, którego zakończyłeś, kurwa.
Yamakasi. Dobra, Nikola, spokojnie już. Uwaga, leci!
To...
Uwaga na scenę, nie opierajcie się, panowie!
Ej, ile GBS-a wypił ten Adrian?
Ale będziesz.
Musisz poczekać, Adi, spokojnie. Musisz poczekać.
Masz walkę z Patrykosem ugadaną, spokojnie.
Sylwek, i ty narzekałeś na brak dymów? <laughs>
Ale się piznałem w kolano.
Poczekaj, znowu biegnie.
Dobrze.
Dobra, no zróbmy w sumie, no tak, tylko teraz Patrykos ręce z tyłu.
Nie będę z kurwą, nie będę z kurwą przy jednym stole siedzieć, z frajerami nie siedzę przy jednym stole. Chuj ci na łeb, trzyma.
Kurwa, co ty teraz mówisz, kurwa? Dziecku z partyzanta z liścia wyjebałeś, kurwa, i mówisz coś o byciu frajerem?
Chcecie to powtórzyć?
Zamknij pizdę, kurwo jebana.
Adrian, Adrian, zróbmy to jeszcze raz, tylko spokojnie.
Ja mogę ci...
Cwelu ty, ten
O!
Kurwo jebana.
kurwa gnój jeba, zamknij ryj, ja teraz mówię.
Adi, Adi, Adi.
Posłuchaj, szmato bita, ten kurwa gnój jebany powiedział do mojej koleżanki, że będzie ruchana, to podszedłem i mu wyjebałem. Chuj ci to obchodzi, miał.
Ale jak ty się, kurwa, zachowujesz do dzieciaka, kurwa?
Kurwo ruda, nie będę tu stał.
15 lat miał do chuja. Kurwa, zajebisty cel!
Ja się nie...
Adrian Polak, kurwa. Nawzajem, kurwa.
Reżyser, ja się nie odnajduję w tym panelu.
Dobra, słuchajcie.
Przenieście mnie może do trzeciego.
Dobrze, moi drodzy, myślę...
Kończymy ten panel, dziękujemy.